Hej, cześć, witajcie moje mordeczki, z tej strony Klozek Gaming, a to kolejny odcinek z Brawl Stars. E, Już z góry na początku odcinka chciałbym wam, was przeprosić bardzo za to, że e, przez ostatnie dwa dni nie było odcinka, aczkolwiek e, w, e, te dwa dni bardzo bolał mnie brzuch i głowa i nie byłem w stanie nagrywać. W ogóle, w ogóle mało grałem wtedy w Brawl Stars. Ale dzisiaj y, już czuję się lepiej i mm, jestem w stanie nagrywać. I dzisiaj też osiągnąłem jedną pewną rzecz, kolejny y, dwudziesty piąty rank. Wbiłem do bo. Za chwilę obejrzymy sobie battle loga, jak to mniej więcej wyglądało. W sumie to było bardzo ciekawa historia z tym, bo tak graliśmy wczoraj. E, tutaj z, z Roszem, e, to jest jeszcze dzisiaj Dark Passage e, na Island Invasion. Tutaj wczoraj grałem z Toxic Ninja, a to raz przegrywa-, przegrywaliśmy, raz wygrywaliśmy, to było na duo. E, Dzisiaj na Dark Passage grałem z Sorosem. Tu grałem, mm, tu grałem solo. Tu też solo, tu przegrałem. Tu grałem solo i szósty rank. I później zacząłem grać, yy, później zacząłem grać B B. No i grałem na, graliśmy na początku ze jeden v, yy, jeden, dwa razy jeden v jeden, w ogóle ludzie się nazywali. E, okej. I y, graliśmy y, team compem y, Penny plus Nita plus bo z tego. Y, Penny grała y, chyba y, pierwszym Star Powerem. Nita grała y, pierwszym. Nie pamiętam, jaka jest tam kolejność, ale y, pamiętam tak. Y, Penny grała y, ogniem, w sensie, wiecie, tym ognistym, tym Star Powerem. Ja grałem y, y, z tymi y, pułapką na niedźwiedzia, a Nita grała y, tam, ty, tym Star Powerem, co przyspiesza bicie y, niedźwiedzia. Tu w ogóle y, ten y, Mortis bardzo słabo grał, mi się wydaje. Chociaż czuł mi się udało jakimś cudem do mnie dotrzeć i mnie nawet pokonać. Ale tu niestety nie trafił. Nie trafiła. Mm, Okej. Tutaj gry, no, graliśmy, staraliśmy się grać jak najbardziej pod atak i w sumie to nam się po części udało, ale bardzo szybko ginęliśmy. O, właśnie w tym momencie popełniłem bardzo głupi błąd. Bo jakby dałem się tak, od, tak bardzo łatwo zabić.
I tak naprawdę zadaniem Bo tutaj było albo właśnie wystawianie y, bomb y, pod defensywę, czyli przy swojej bramce, albo pod y, ofensywę, czyli pod bramką y, przeciwnika. Bo oni, gdy wychodzili z tej bramki, to oni już mieli jakby końcówkę tej tarczy i wtedy w ten sposób ich zamrażałem i jakiś tam damage im też zadawałem. A Nita i Penny cały czas stali z przodu i tylko, e, tylko czekali, aż żeby ich powybijać. Tu już chyba za chwilę, e, za chwilę ktoś z nas strzeli. Właśnie nie pamiętam, jaki był wynik tego meczu. Ale to, to był jeden dopiero z tych pierwszych, jak graliśmy. Za chwilę wam pokażę jeden taki bardzo ciekawy, na bardzo trudny team comp. Mm, bo graliśmy na... Yy, oj, nie pamiętam. Oj, nie pamiętam. A, to był ten, to był ten mecz, co jeszcze w ostatniej tam trzech sekundach strzeliłem. Czy coś takiego. Tak, dwie, no. Tak, i to był ten... No i tu, tu pucharki nie, mie- nie mieli jakichś najwyższych pucharków. Jeszcze pokażę wam grę na... Yy, moment. Gdzie graliśmy na... No właśnie. <laughs> Na Rose graliśmy, graliśmy na Shelly na, i graliśmy na Bibi. To był też bardzo trudny, bardzo trudny mecz i no przegrany przez nas, bo nie mieliśmy nic praktycznie na te tanki. I dobra. Tu widzę, jakoś sobie radziliśmy jeszcze, ale nie, bo oni już w nas... Oni po prostu szli tak, żeby nas jak najbardziej ograniczyć. No właśnie. No oni tak wykorzystywali te nasze błędy. Bardzo. Oni szli, żeby nas po prostu zablokować, żebyśmy doszli jakby do ściany i oni wtedy nas chcieli porobić. No i ja tu już nie miałem co robić więcej. No, bo tu Rosa z, z ultem szła i tyle. Tu ta, ta Bibi była na dwudziestym piątym. Ale za to Shelly była na dwudziestym drugim ranku. Tak, dobrze mówię, bo dwudziesty trzeci to jest sześćset pięćdziesiąt, ok. I pokażę wam jeszcze teraz y, ten, mm, ten jeszcze jeden, y, ten ostateczny, który graliśmy, to był ten. Tu bardzo było ciekawie w sumie. Bo tu pod koniec zaczęliśmy się trochę bawić.
I tu graliśmy chyba chwilę przed dogrywką chyba strzeliliśmy. Tak mi się wydaje, bo nie, tak nie pamiętam na pamięć tych meczy. No i tu Penny ginie, no. Tu Penny już ginie i... Yy, no tu musiała... No na, na, nie, na nie nas bardzo robiła. W sumie tutaj ta Penny niepotrzebnie zużyła gadżeta. Jak widzicie, później zmieniliśmy team comp i zamiast yy, Nitą graliśmy yy, Jessie. Bo no, pomyśleliśmy, że to jest w sumie dobry pomysł. Yy, no właśnie, i tutaj widzicie zastosowanie moich bomb. Oni wychodzą i oni y, się zatrzymują, no właśnie, i tak co chwilę, oni się zatrzymują o te moje bomby. I, i to jest takie fajne. <laughs> Fajne to jest w sumie. No tak, co chwilę, no właśnie. I oni musieli się wtedy wycofać, żeby nie wchodzić w te moje bomby. Nawet gdyby weszli, to i tak by im to by nic nie dało. Bo oni by się zatrzymali, tak by, by była bramka. No i tu mnie dojeżdża Mortis. Tu była pierwsza bramka. I tutaj się zaczęła dopiero prawdziwa walka. Oni e, teraz strzelili nam gola. I <laughs> zacząłem się bardzo stresować o, to, o tą naszą wygraną, ale tu już boginie. E, za chwilę chyba zginie Nani też. Nie, tu jeszcze, jeszcze nie strzelimy tutaj, bo oni teraz bardzo szybko się dostaną tam do naszej bramki. Eee, I czy teraz strzeli? Nie, bo tutaj skontrujemy Mortisa bardzo szybko. Mm. Tutaj do Nani, a tylko ona porobiła tą Penny. Nie, jednak nie. <laughs> I tu gryżyk strzelaliśmy w dogrywce. I tutaj w dogrywce według mnie było bardzo dużo błędów z naszej strony. Bo tu ja ginę już. Fajnie też ginie. Albo i nie. Okej. Tutaj no dużo błędów popełnialiśmy. No ale nam się udało.
Tutaj graliśmy na Mortisa, prawie dwudziesty piąty rank, na, na Bo dwudziesty pierwszy i na, yy, na Nani dwudziesty trzeci. Zrobię teraz wam krótkie cięcie, za chwilę przyjdę. Okej, ja już jestem. Zagramy sobie jeszcze jedną grę na tym odcinku i to będzie koniec na razie. Ale nie wiem, czy zauważyliście, niedługo wychodzi to cudo. I z racji tego, jak już wcześniej mówiłem, nie było przez dwa dni odcinków, więc dzisiaj wlecą dwa. Jeden właśnie ten, czyli o wbijaniu Bo. I drugi wleci, wleci z, z kupowania skina do Amber. Więc y, oczekujcie. Ten pewnie wleci jako drugi. Tak od razu mówię. Y, Dobra, zagramy sobie El Primo na y, Soccer, soc Sunny Soccer. Okej, możemy lecieć. Y, nie wiem, jak gramy na El Primo. Oj, przepraszam. Gramy na El Primo, na Surge'a i na... Yy, na Kiełka. A my yy, nie mamy throwera, mamy bardzo ciężko. No i Surge. No i jest, mam Surge na sobie, no i tyle. Eee, oj, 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 oj. Jej. No, ciężko ma Mortis. No właśnie. <laughs> Okej, okej. O, nie trafiłem, ale mógłbym, mógłbym. Ale no ciężko jest, ciężko, bardzo ciężko się gra na Surge'a plus Kiełka. Podejrzewam, że to jest jakiś team. Dobra. Jakby mnie osłaniał on. Kiełek. Mm, boli mnie trochę on. Jakby jego nie było, to byśmy sobie może jeszcze jakoś dali radę. O Jezu, o Jezu, ale się zaczęło źle dziać. O Jezu. Oj, dobra, ja jakoś. Myślałem, że nie strzelę, w sensie, że nie trafię. Ale dało się. <laughs> Dobrze, że ten Gene tam był w ogóle. Myk. Mm, no nie, no nie, no nie, no zużyłem ulta. A teraz by mi się on mega przydał. Myślę, że nie chcę raszować. Dobra.
Ojoj, zestrzelił mnie. Dobra, y, tu pewnie Gene nie szczeli. Ale z piętnaście minut do końca, piętnaście sekund, przepraszam, y, do końca, więc mamy jakąś szansę nadrobić jeszcze wszystko. W sensie, no, no, wygrywamy, jeżeli nic się nie stanie złego. Okej. No bardzo trudny team wygraliśmy. Okej, a więc to będzie ode, ode mnie wszystko w tym odcinku. Ja byłem Krozek Gaming. Ja was tylko chciałem prosić o e, łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja byłem Krozek Gaming. No i siemanko.